Cześć, witam w tym odcinku. E, Dzisiaj kolejny odcinek z Citroenem C pięć. Widzieliście, jak tam Boski rozkręcał wtryski, pompę i znalazł wyciek płynu chłodniczego i przy okazji mogliście zobaczyć, jaka skala jest wycieków oleju silnikowego. E, I tutaj Boski słusznie zasugerował, żeby od razu wyciągnąć filtr i od razu wyciągnąć turbinę. E, Tutaj Wam jeszcze pokażę, popatrzcie się, jak poszczególne elementy są zalane olejem. Mm, Tutaj jest turbina e, i tutaj turbo pełno oleju. Wirnik ma dosyć duży tutaj luz. E, Dodatkowo tutaj można zaobserwować, nie wiem, czy teraz będzie widać, e, ten olej, co jest w turbinie, mm, on ma taką konsystencję e, jakby piaseczku. E, Także tutaj na pewno jest dosyć mocno przegrzany, tak zwany się mówi, że jest przesmażony. E, I tutaj na pewno układ olejowy, tak jak wspominaliśmy w pierwszym odcinku, musi e, zostać dokładnie wyczyszczony. Układ powietrzny musi zostać wyczyszczony. Turbina idzie do regeneracji. Teraz nie wiem, czy zobaczymy tutaj w tym filtrze. Teraz nie wiem, czy wyostrzymy, czy nie za mało światła będzie. O, widzicie? Filtr jest tutaj spękany. Nie mam jak teraz tam nic wsadzić, bo tutaj mam telefon włożony do, e, do tutaj e, wydechu i to jest od strony wylotowej i popatrzcie się, jak to wszystko jest tam spękane. E, I tak, no tutaj kolejny koszt, który przez właścicieli nie był przewidziany, tym bardziej e, przez nas. Natomiast e, no, musi być to wszystko sprawne, żeby poszczególne elementy, tak jak turbina, tak jak e, wtryski, nie wtryski, układ wydechowy, żeby te elementy działały po regeneracji długo, musi być to wszystko sprawne. E, I tutaj już dzisiaj nie zdążymy z Boskim, ale jutro e, rozkręcimy tutaj e, te śruby. Zobaczymy, jaka skala pęknięć jest i najprawdopodobniej, bo jutro mam dzwonić do firmy, która zajmuje się regeneracjami, oddamy do regeneracji. No i też musimy tutaj z właścicielami no, skonsultować, bo koszty wyjdą kolejne i też dosyć duże. Także w dalszej części filmu spróbujemy to odkręcić. Pewnie trzeba będzie to podgrzać palnikiem i zobaczymy, jak w środku wygląda filtr.
I tak, tutaj bez jakichś większych problemów udało się rozpołowić. Tutaj mamy jedną część, tak katalizator, tutaj mamy tak ten filtr D P F. I popatrzcie się, tak wygląda po rozpołowieniu. Tutaj przynajmniej z tej strony jakiejś wielkiej tragedii nie widać, natomiast jak tutaj popatrzycie, nie chcę tutaj brudzić bardzo rąk, ale a już, popatrzcie się, ile tutaj jest tej sadzy z tej strony, a ile tutaj sadzy mamy z tej strony. Popatrzcie, jak, jaka tutaj ilość tego wszystkiego jest. No i tutaj tego już przez samoczynne jakieś dopalanie no nie usuniemy. Natomiast popatrzcie, jak to wszystko jest tutaj pozatykane. Tutaj widać ewidentnie, że i układ paliwowy nie działał poprawnie i problemy z turbiną tak samo widać, no bo tej sadzy jest bardzo dużo. Będzie tutaj widać spękania z tej strony, czy nie będzie widać? Trzeba będzie to dokładnie wszystko oczyścić, natomiast tutaj w międzyczasie też e, dowiadywałem się e, o alternatywie. To wiadomo, mamy jedną alternatywę, kupić oryginał, który bardzo dużo kosztuje. Drugą alternatywę mamy kupić zamiennik, który jest w cenie już takiej akceptowalnej. Też to nie jest niska cena, bo to jest e, z tego co kojarzę prawie tysiąc złotych. E, I następna alternatywa jest taka firma, która zajmuje się rozcinaniem i montażem samych nowych wkładów. Mam do nich dzwonić w poniedziałek, zobaczymy, co mi powiedzą, jakie to są koszty, jak to jest wykonalne i, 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 i wtedy podsumuję już wszystko klientowi, będzie wiadomo. Także tak, wtryski poszły do sprawdzenia, do ewentualnej regeneracji. Pompa do sprawdzenia ewentualnej regeneracji. Tam był problem z układem paliwowym. Pewnie jeden z tych dwóch elementów albo oba mogą być uszkodzone i no ale to się dowiemy dokładnie od, od zaprzyjaźnionej firmy, co jest uszkodzone, co nie jest uszkodzone, co wymaga, co nie wymaga. Turbo, jak widzieliście sami, no musiało być uszkodzone. Układ powietrzny, tak jak wspominałem, co można, to czyścimy, co nie da się, trzeba wymienić na nowe. Przewód zasilający, intercooler, te elementy będą nowe. No i oczywiście dokładne płukanie układu olejowego. <clears throat> Także widzicie, jaka skala zniszczeń w samochodzie. Wiadomo, samochód ma swoje lata, natomiast Jak to ktoś nieraz mówi, przez tyle lat nic się nie działo, no to w którymś momencie niestety, ale muszą koszty się pojawić. Drugi odcinek z serii Citroena. Tak jak prosiliście w ostatnim odcinku, Wam też nagramy, jak to wszystko wyszło i jakie decyzje właściciel podjął. W tym odcinku to jest wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam. Cześć!